Dzień dobry, cześć trenerki, trenerzy. To jest wywiad z asesorem certyfikacji Polskiego Towarzystwa Trenerów Biznesu. Przedstawiamy sylwetkę Jana Mądrego. Cześć Janku.
Cześć, witam Was wszystkich.
Janku, słuchaj, pierwsze pytanie do Ciebie. Czy Ty pamiętasz swój pierwszy trenerski raz?
Tak, doskonale. Ja myślę, że każdy z trenerów pamięta swój pierwszy raz. To jest coś, co przed samym spotkaniem, przed samym treningiem wywołuje u nas niebywałe emocje. Moje też oczywiście były wielkie. Choć muszę przyznać, że no, przygotowywałem przez, przez, do tego spotkania poprzez różnego typu symulacje w domu. Spotkanie z, z grupą przebiegło moim zdaniem bardzo sympatycznie z mego punktu widzenia. Dostałem bardzo dobry feedback, ale do dzisiaj wiem, że wchodząc na salę miałem no, takie bicie serca.
Pamiętasz może tytuł, temat szkolenia?
Tak, oczywiście to, był, to było wiele, wiele lat temu, bo jak, jak widzisz i Państwo też widzicie, mam już swoje lata. To było, jak sobie pamiętam, gdzieś w granicach trzydziestu lat temu, czyli to <laughs> strasznie, strasznie dawno.
Ojej.
Szkolenia w, tej, w tamtym okresie najczęściej budowane były z komunikacji, budowania zespołu, wzajemnych relacji. To było akurat z komunikacji interpersonalnej i komunikacji w zespole. Budowanie komunikacji w zespole, budowanie efektywnego zespołu.
Janku, jesteś wśród asesorów Polskiego Towarzystwa Trenerów Biznesu. A powiedz, dlaczego jesteś osobą właściwą na tym miejscu?
Zastanawiałem się, kiedyś, kiedy dostałem propozycję, żeby być asesorem, zastanawiałem się, czy, czy faktycznie z jednej strony mam do tego odpowiednie kompetencje, z drugiej strony, czy, czy swoją dotychczasową pracą, no delikatnie mówiąc, zasłużyłem na to, żeby egzaminować, czy sprawdzać, czy certyfikować trenerów. Skończyłem studium nauczycielskie, skończyłem matfiz chem, kierunek nauczycielski. Pracowałem jako kierownik działu szkoleń. Pracowałem w produkcji jako kierownik produkcji. Doszedłem do stanowiska prezesa Eksbisu. Skończyłem odpowiednie, znaczy mam odpowiednie doświadczenie i odpowiednią wiedzę, czyli mogę powiedzieć, że mam kompetencje w tym zakresie. No nie mówiąc nieskromnie, dokumentacyjnie i wiedzowo mam to, co powinienem mieć, żeby spojrzeć na pracę innych trenerów.
Co jednym z kluczowych elementów w procesie edukacji jest zaufanie. Powiedz, w jaki sposób ty budujesz zaufanie do siebie u uczestników szkolenia?
Nad tym myślałem, bo każda grupa wymaga jakby innego przedstawienia, przedstawienia swoich kompetencji. Specjalizuję się w szkoleniach dla produkcji.
Oraz specjalizuję się w szkoleniach z motywacji pozafinansowej. To są moje dwa kluczowe tematy. Oczywiście inne tematy podejmuję także. Zaufanie wśród, wśród moich uczestników, uczestników moich szkoleń buduję poprzez pokazanie swojej historii. Jeżeli mam na sali szkoleniowej mistrzów produkcji, kierowników produkcji, to mówiąc im o tym, że moje doświadczenie, moje doświadczenie życiowe, moja wiedza w dużej mierze opiera się na, na tym, że na tej hali fabrycznej byłem, bo uczestnicy momentalnie wyczują, czy ty jesteś książkowy, czy ty jesteś rzeczywisty. Jeżeli ty im pokażesz, że znasz halę fabryczną, że znasz atmosferę, że znasz kulturę, że znasz nawet język, który w tej hali fabrycznej obowiązuje, to to jest jeden z elementów budowania zaufania. Drugim elementem, moim zdaniem, może nawet ważniejszym, to jest bardzo, to jest pokora. Pokora dla wiedzy moich uczestników, ale także szacunek do ich, do ich, do ich wiedzy, do ich doświadczenia i korzystanie z tego. Myślę, że jeśli chodzi o motywację, no to buduję zaufanie tym, że pokazuję, jakie są moje doświadczenia w motywowaniu ludzi i no w tym, że, że ten temat zgłębiam. No i jak i napisałem na tym razem z Andrzejem Niemczykiem, a Niemczyk napisaliśmy na ten temat książkę. To te elementy moim zdaniem powodują, że uczestnicy zaczynają mnie od samego początku słuchać, bo jak widzę, inni trenerzy muszą poświęcić trochę czasu na samym początku, żeby zbudować to zaufanie.
To, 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 to bardzo fajnie, że tak to, tak to wychodzi. To słuchaj, to teraz mam pytanie, w jaki sposób zamierzasz zbudować zaufanie wobec trenera, który, trenerki, którzy będą poddawać się certyfikacji?
<laughs> Mógłbym powiedzieć, że siwym włosem i siwym wąsem. Wąs ostatnio zgoliłem, ale <laughs> włosy jeszcze mam. No właśnie między innymi w taki sposób, żeby im pokazać, że mam swoją historię, swoje kilka tysięcy godzin na sali, swoje, i przede wszystkim poczucie pokory, pokory w stosunku do, do mojego osoby, którą certyfikuję, do wiedzy, którą ona prezentuje i otwarty jestem na takie elementy, których na przykład ja osobiście jeszcze nie miałem okazji przeżyć i przerobić, a oni mi to prezentują. Ja tego nie, nie dyskwalifikuję, po prostu otwieram się na każde nowe, na każde nowe zjawisko i dlatego uświadamiam im, że mają być naturalni, mają być sobą, mają pokazać swoje najlepsze strony, a, a ja będę dostrzegał w tym zarówno te pozytywy, jak i elementy do rozwoju, bo nigdy nie mówię, że oni są słabi. Oni po prostu mają jeszcze kilka rzeczy, które powinni sobie no, doszlifować.
Słuchaj, trener, który podchodzi do certyfikacji wkłada swój wysiłek, zaangażowanie, trud, poświęca czas. Oczywiście sam certyfikat jest ważnym dokumentem potwierdzającym kompetencje i warto właśnie po niego sięgnąć. A co od ciebie, jako od asesora, otrzyma trener, trenerka poddający się certyfikacji?
Otrzyma ode mnie kilka wskazówek. Ja, ja nie mam w sobie natury coacha, <laughs> ja mam w sobie naturę mentora. W związku z tym moment, kiedy dostaję program, który ma być przeprowadzony, który prowadzi, będzie prowadził trener, to ja mu pokazuję miejsca, które, nad którymi mógłby jeszcze chwilę popracować, na które, których no, mogłyby zostać jeszcze doszlifowane. To jest pierwsza rzecz. No ale, no ale już potem, po tym moim zdaniem coś, co jest najważniejsze dla nas, dla trenerów, to jest feedback. Czyli po takim szkoleniu, po tym wszystkim, co się wydarzy, ja mu mówię, ja mu wskazuję na elementy, które mi się bardzo podobały, które naprawdę wzbudziły we mnie wręcz entuzjazm i pokazuję mu te elementy, które no, wymagają jednak troszeczkę pracy. Pokazuję mu na, na, jego, na jego postawę, no, wskazuję mu elementy jego postawy, mówię, w których, w których miejscach zwrócił, nie zwrócił uwagę na reakcję, na reakcję sali, na reakcję uczestników. Pokazuję mu takie momenty, gdzie wspaniale wykorzystał swoją wiedzę i wspaniale zintegrował, wspaniale zintegrował zespół. No, to każde szkolenie, jak wiesz, jest inne. Każde szkolenie będzie wymagało zupełnie innego spojrzenia na trenera, na grupę, na, na ich, na ich te wzajemne relacje i, i ja to obserwuję, notuję i potem dzielę się z nim. A równocześnie pytam go o to, jakie, jakie on ma wrażenia po tym szkoleniu i no i czasem się sprzeczamy, bo czasem no, jego spojrzenie jest troszkę inne niż moje, ale myślę, że ta sprzeczka nie ma charakteru jakiegoś e, agresywnego. No powiedzmy sobie, jesteśmy na drugim poziomie Lencioniego, czyli jesteśmy bardzo otwarci na, na feedback i na konflikt wywołany, ten konflikt merytoryczny.
Fantastycznie. Janku, słuchaj, a przed jakim dużym błędem warto, żeby trener, trenerka ustrzegli się? Jest taki błąd, który, na który szczególnie zwracasz uwagę?
Tak, tak, bo są trenerzy, którzy mają program i którzy idą za tym programem minuta w minutę. Ja oczywiście uważam i, i będę to podkreślał, program jest bardzo istotnym elementem, jest naszym przewodnikiem przez, e, przez całe zajęcia. Nie jestem znowu e, takim trenerem, który idzie za grupą.
Bo wiesz, czasem jest taka sytuacja, że no, od, zaczyna mi grupa odjeżdżać, nie? No, ja zdaję sobie sprawę z tego, że mają taką potrzebę. Jestem właśnie z takim umiarkowanym wyczucia na grupę, wyczucia jej potrzeb, ale równocześnie realizacją programu. Musisz jako trener czujny być, bo grupa jest czasem bardzo ciekawa i potrafi cię wyprowadzić, tak delikatnie mówiąc, w krzaczory. <laughs> Czyli więc poprzez kolejnie zadawane pytania nagle się orientujesz, że jesteś gdzieś daleko, poza tematem w ogóle szkolenia. I owszem, że sytuacja jest bardzo ciekawa, to fajnie, ale zwracam uwagę, żeby oni umiejętnie reagowali zarówno na potrzeby grupy, ale także pamiętali o tym, jaki jest cel tego szkolenia, bo to nie ma być tylko i wyłącznie zabawa i czasem tak to bywa. Cenię trenerów, którzy są dowcipni, weseli, umiejętni, ale no, czasem się zastanawiam, czy taki disc jockey, czy taki wodzirej nie, nie przesadza z tym, że grupa cały czas jest w takim, takim emocji bardzo, bardzo śmiesznawej. No. Więc zwracam uwagę, żeby, żeby mieć tą równowagę pomiędzy zarówno humorem, jak i tym, tą, tą merytoryką, trzymać się programu, ale nie zapominać także o potrzebach grupy.
No i słuchaj, na koniec ostatnie pytanie, ty poza pracą.
Co ja, po, przepraszam, poza pracą?
Poza pracą, tak.
<laughs> Poza pracą jest, mam, ja zawsze opowiadam, że mam taki, mój rok składa się z dwóch części. Wiosna, jesień, jesień, zima. Jestem w wieku działkowca, w związku z tym mam działkę, lubię się na tej działce bawić i jestem zapalonym narciarzem. To nie znaczy, że ja jestem slalomistą czy kimś takim, nie. Dzieci mówią, że wnukowie mówią, dziadek, jeździsz dostojnie. No tak, ja sobie jeżdżę dostojnie. Czyli poza pracą, poza tym, że jak już wspomniałem, są wnukowie, są dzieci. Uwielbiam zimą jeździć na narty. Teraz jadę w niedzielę do Wisły, zobaczyć, czy tam są już warunki. A tak tym się zajmuję. A poza pracą mapa motywacji, do której nieustannie wracam. To są takie moje pasje, które będą mi chyba towarzyszyły cały czas.
Słuchaj, fantastycznie, bardzo, bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas. Po więcej informacji o certyfikacji zapraszam na stronę internetową. Cześć.
Dziękuję za rozmowę. Cześć.